Pozwolę Wam sobie zaprezentować potęgę tego cudu kultury, które widzicie tutaj. Jest to coś niezwykłego, jest to tak piękne, że właściwie nagranie nie jest w stanie oddać nawet istotnego ułamka pięknej potęgi kultury, estetyki, jaką tutaj widzicie. Arcydzieło wykonane ponad 300 lat temu. Spróbuję to ująć dla Was w szerszej perspektywie. Tu jest taka potężna fontanna, zobaczcie. Za każdym razem, jak jestem w Rzymie, to doznaję takiego samego wzruszenia i poruszenia. Zobaczcie tylko. Czyż taka budowla nie mówi sama za siebie? Jakaż to potęga ludzkiej ręki i umysłu, kunszt, a także niezwykły zmysł estetyczny, poczucie niewiarygodnego piękna, a jak wielkie talenty musiały być i są objawione w takim oto arcydziele. Chyba można powiedzieć, że jest to nieskromnie, ale na pewno jedna z najpiękniejszych fontan świata. Jest to coś tak zdumiewającego, że nie sposób obok tego przejść zupełnie obojętnym. Żaden człowiek, nawet najskromniejszy umysł, nie jest w stanie powstrzymać się chociaż przed chwilową, naprawdę nawet krótką, efemeryczną refleksją, że to, co widzicie, jest arcydziełem. Zobaczcie tylko, jakie to jest po prostu piękne. Tak, Bartku, jestem w Rzymie. Pierwszy live Silva Rerum na żywo. <clears throat> Jest wspaniale. Życie tętni. Zobaczcie tylko. Pełno ludzi, gwarno, wspaniałe jedzenie, przepiękne budowle. No jest to miejsce, które w jakiś sposób szczególnie mnie ożywia i mój pierwszy kontakt z Rzymem był jakimś takim przełomem, który odmienił mnie trwale. Dlatego symbolami niezbywalnymi Silva Rerum jest też absolutnie fragmenty instalacji Vittorino, którą widać na głównym logo grupy facebookowej Silva Rerum. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No idziemy, idziemy.